Akt pierwszy, scena pierwsza. Las blisko jeziora Gopła. Chata pustelnika ustrojona kwiatami i bluszczem. Kirkor wchodzi w karaceńskiej zbroi, bogato ubrany z orlimi skrzydłami. Kirkor. Rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi. Miota przekleństwa, pieni się, narzeka, musiał od królów doznać wiele złego. I zowąd został przyjacielem gminu. Stuka do celi. Puk, puk, puk. Głos z celi. Kto tam? Kirkor. Pustelnik wychodząc z celi. Witaj, synu. Czego chcesz? Kirkor. Rady. Pustelnik. Zostań pustelnikiem. Kirkor. Gdybym podstarzał dziesiątym krzyżykiem. Może bym w smutne schronił się dąbrowy, ale ja młody, pan czterowieżowy. Przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić. Poradź mi, starcze. Pustelnik. Lat 20 z górą, jak żyję w puszczy. Kirkor. Cóż stąd? Pustelnik. Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę. Kirkor. Te, co rozkwitały z dzieciństwa pączków, gdyś ty żył na świecie, są dziś pannami. Czerwony i biały, pączek na róży. Taka będzie róża. Przypomnij niegdyś najpiękniejsze dziecię, białą jak w ręku anielskiego stróża, kwiat liliowy. Niech jej słowik śpiewny zazdrości głosu, a synogarlica wiernością zrówna. Gdzie taka dziewica? Wskaż mi, o starcze. Mówią, że królewny słyną wdziękami. Pustelnik. Nieba, to ród węża, żona zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek syny, jak w jednym gnieźnie skłębione gadziny. O bogdaj piorun. Kirkor. Nie przeklinaj. Pustelnik. Młody, przeklinaj ze mną. Oni klątwy warci, bogdaj doznali, co pomor i głodu. Bogdaj piorunem na poły pożarci. Padając w ziemi paszczą rozdziawioną. Proch mieli płaszczem, a węża koroną. Bogdaj, klnąc zbójce potargałem siły. Wściekłem się jako Brytan uwiązany, bo też ja kiedyś byłem nad pany, stutysięcznemu narodowi miły. Żyłem w purpurze, dziś noszę łachmany. Muszę przeklinać, miałem dziatek troje. Nocą do komnat weszli brata zboje.
Różyczki moje trzy w łodygi ścięto, dziecinki moje w kołyskach zarżnięto, aniołki moje, wszystkie moje dzieci. Kirkor. Któż jesteś, starcze? Pustelnik. Ja, król Popiel trzeci. Kirkor. Królu mój. Pustelnik. Któż mię z żebraki rozezna? Kirkor. Uzbrajam chamy i lecę do gniezda, mścić się za ciebie. Pustelnik. Młodzieńcze, rozwagi.
O ci młodzi ludzie odchodzą od nas i wołają głośno: idziemy szukać szczęścia. Więc my, starce, cośmy przebiegli po tej biednej ziemi, a nigdy szczęścia w życiu nie spotkali, możemy tylko szukać nie umieli. Idź, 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 starcze, do pustej celi. O złote słońce, drzewa ukochane, o ty strumieniu, który po kamykach z płaczącym szumem toczysz fale szklane. Rozmiłowane w jęczących słowikach, róże wiosenne, z wami Filon skona, bo Filon marzył los Endymiona. Marzył, że kiedyś po blasku miesiąca biała bogini, różami wieńczona, z niebios błękitnych przypłynie i drżąca czoło pochyli, a koralowymi ustami usta moje rozpłomieni. Ach, tak marzyłem, ale na tej ziemi nie ma Diany. Samotny uwiędnę jako fiołek albo kwiat jesieni. Co znaczą owe narzekania zrzędne? Młody szaleńcze, gdzie zimny rozsądek? Wywracasz świata boskiego porządek. A że ty chciwy Akteona wanien, czekasz na ziemi anielskiego bóstwa. Dlatego tyle zestarzałych panien dotąd się mężów swych nie doczekały. Szukaj kochanki na ziemi.
Gdzie jest Goplana, nasza królowa? Śpi jeszcze w gople. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła naszej królowej. Woń taka miła, czyliż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro tak, że się całe zwierciadło plami w tysiące krążków. Zanadto, skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać. To w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać do mrównika wiodące, to majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać. To zwiedzać pszczelne ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rotę przysięgi na wierność matce pszczelnej od zrodzonej pszczółki. To na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierworoczne matki. Już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni na przekór ptasznikowi. Już to pani sroce ciągle trąbić do ucha naukę nie kradnij. Albo wróblowi wmawiać, że pięknie świergoce, aby ciągle świergotał nad wieśniaczą chatą.
Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpij u chłopa za brudnym przypieckiem między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem. Bo też ty jesteś leniwy, chochliku. Ach, patrz, na słońca promyku wytryska z wody goplana, jak powiedny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru. Kołysze się, waha, płynie. I patrz, patrz, lekka i gibka, skoczyła z wody jak rybka, na niezabudek warkoczu wiesza się za białe rączki, a stopą po fal przeźroczu brylantowe iskry skrzesza. Ach, czarowna, któż odgadnie, czy się trzyma z fal obrączek, czy się na powietrzu kładnie, czy ładnie na kwiatach się wiesza. Tak powiązane za nóżki kiedyś w jesienny poranek upadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebany, na złote włosy goplany. Radzę ci, uciekajmy, mój Skierko kochany, wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać. Albo obracać młyny, skąd woda uciekła biednemu młynarzowi, lub każe spowiadać leniwego szerszenia, nim pójdzie do piekła za kradzież słodkich miodów, albo malować pawie. Więc uciekaj, ja się bawię. Promienie słońca przenikły jaskółeczek mokre piórka, ożyły, pierzchły i znikły, jak spłoszonych wróbli chmurka. Królowa nasza bez ducha zadziwiona stoi, słucha, nie śmie wiązać i zaplatać kos rozwianych, nie wie czemu wianeczkowi uwiędłemu przyszło ożyć. Skąd mu latać? Goplano, goplano, goplano!
Goplana. Narwij mi róż, chochliku, poleciał mój wianek. Chochlik. Już się zaczyna praca. Goplana. Czy to jeszcze rano? Skierka. Pierwsza wiosny godzina. Goplana. Ach, gdzież mój kochanek? Skierka. Co mi rozkażesz, królowo? Zadaj piękną jaką pracę. Winąć tęczę kolorową albo budować pałace, powojami wiązać dachy i opierać kwiatów gmachy na kolumnach malw i dzwonów lazurowych. Goplana. Nie. Skierka. Chcesz tronów z wypłakanych nieba chmurek, czy ci przynieść pereł sznurek? Z owych pereł, które dają let na ptaszki, ale mają takie blaski, takie wody, jak kałakuckie jagody. Chcesz? Lecę na trzęsawicę. Dojrzę, dogonię, pochwycę błędnego moczar ognika i zaraz w lilijkę białą oprawię jak do świecznika i nakryję białym dzwonkiem, by ci świecił. Czy to mało? Rozkaż pani, co pod słonkiem, co na ziemi, wszystko zniosę. Drzewa, kwiaty, światło, rosę, co nad ziemią w ziemi łonie, dźwięki, echa, barwy, wonie, wszystko, o czym kiedyś śniły myśli twoje w jezior burzy kołysane.
Goplana. Tej zimy, gdym usnęła na skrysztalonym łożu, światło mi jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę. Płomień czerwony jako pożaru łuna biły przez lody i słychać głuchy huk. Rybacy to rąbali. Przełomkę biednym rybakom zdradliwą. Nagle okropny krzyk, przełomkę człowiek pada. Na moje upadł łoże. A czy to światło podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym? Czy też prawdziwe róże na jego licach śmiercią mdlejące? Ale piękny się wydał. Ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać z wieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunków. Wtem zaczął konać. Skierka. Ktoś idzie tutaj lasem. Goplana. To on, to on, mój miły. Bądź niewidomym, Skierko. Grabiec. Ach, cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby szklanna? Co za dziwne stworzenie z łby i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Goplana. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Grabiec. Nic sobie. Goplana. Miły, nic sobie. Grabiec. Jakżeż głupia mościa pani. Nic sobie to się znaczy, że nic nie przygani mojej piękności. To jest, żem piękny, a zwę się Grabiec. Goplana. Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Grabiec. Proszę, co za ciekawość w tym wywiędłym schabku. Goplana. Proszę cię, panie Grabiec. Grabiec. Wolno mówić Grabku. Panie Grabku. Goplana. Któż jesteś?
Aśćki panny sługa. A pytasz, kto ja jestem? To historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach. Pięknie grywał pijany, ale kiedy na trzeźwo okropnie rzępolił. Do tego był balwierzem i wieś całą golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę. Na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka. Wtem kogut zaśpiewał i mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miała, ojciec wąs ogolił i wszystko szło jak z płatka. Lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzysku wiejskim pogrzebała. Goplana, mój drogi, więc teraz do wieczora na leśne rozłogi <clears throat> musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili. Kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwili, nad falą szklistych jezior pod wielkim modrzewiem będziemy razem marzyć przy księżycu.
Grabiec do siebie. Nie wiem, co odpowiedzieć babie. Goplana. Ty smutny? Ty niemy? O, my z tobą będziemy szczęśliwi. Grabiec. Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze. Goplana. Czemu? Grabiec. Bo ja nie lubię wody jak wściekły. Niech słońce zagaśnie, jeśli mi ciebie kto wydrze, kochanku. Ty jesteś moim, moim, moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go rozłamię. Zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Ach, bądź mi wiernym, błagam cię, zaklinam na twoje własne szczęście. Ach, zaklinam, bo zginiesz, luby. Nie, razem zginiemy, ale ty zginiesz także, gdy ja zginę. Więc nie chcę zginąć, abyś ty nie zginął. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam. Ja każę. Grabiec. A któż ty jesteś? Co każesz? Goplana. Królowa, królowa fali. Goplana.
Scena trzecia. Chata wdowy. Wdowa i jej córki, Balladyna i Alina, wchodzą z sierpami. Wdowa. Zakończony dzień pracy. Moja Balladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną, jak lodu kryształiki. Już my rano z Alinką na poletku dorżniemy ostatka, a ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą. Alina. Nie, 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 jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią by natrętna osa do białych kwiatków. Ani go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. O biedna matko. Wdowa. Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła. A kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze. A my tu żniemy, aż tu nagle z boru jaki królewic, niech i kuchta dworu, albo koniuszy zajeżdża karetą i mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się też, Alino, dostanie rycerz za męża, ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni się za wodą. Mój królewiczu, żeń się z Balladyną. Balladyna biegnąc do okna. Ach, lampę zaświeć, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień? Słychać pukanie do drzwi. Wdowa. Któż to? Co? Ktoś puka. Otwórz, Balladyno. Balladyna. Niech siostra otworzy. Wdowa. Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka. Alina. Ach, ja się boję. Wdowa. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala, ja odemknę chatę. O, jakie stroje złocisto bogate. Czy w imię Boga? Kirkor.
Tak, z Boga imieniem, proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Wdowa. Proszę poza stołem, mój królewicu, siadać, proszę siadać. Chata uboga raczyłaś powiadać, że powóz od nieszczęście dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu, a to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków chyba przy księżycu. Młynarz, co jechał zeszłej wiosny. Balladyna. Dosyć, matko, daj panu mówić. Kirkor. Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni? Wdowa. Przepraszam, nie królewicu. Skierka. Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Wdowa. Może królewic chce odpocząć trochę? Kirkor. Odpocząć, kiedy dźwięki takie cudne słyszę, dziewice, wasze to pieśni, słyszę śpiewanie. Alina. Czy panu się nie śni? Tu w chacie cicho. Kirkor. Ach, jakież mi nudne wspomnienie zamku pustego. Skierka na stronie. Czar działa. Kirkor. Z jakich kadzideł ta woń się rozlała, to z pewna wasze wieńce uroszone łzami wieczora dają takie wonie? Balladyna. Lecz my nie mamy wieńców. Sługa. Naprawione koło w powozie. Kirkor. Wyprząc z dyszla konie, ja tu zostanę. Wdowa. Cóż to za zjawienie, królewic w chacie, jakim on sienie spać będzie. Jemu listki róży cisną. Kirkor do siebie. Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany.
Skierka do siebie. Zakończone czary. Kirkor do wdowy. Słuchajcie, matko. Na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę. Ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serca moje o dwie skały? Ach, czemuż oczy pierwej nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać. Wdowa. Ja ciebie, panie, nie rozumiem. Kirkor. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze?
Co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swoich usługach. Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek. Wdowa. Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna... Kirkor. Czy starsza? Wdowa. Tak jest. A młodsza Alina także jak anioł. Kirkor do siebie. Jaki wybór trudny. Starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, a ta fiołki, ta jako złote na zorzy aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, drugiej być kochankiem. Więc obie kochać, a jedną zaś lubić. Lecz którą kochać, a którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Do dziewic. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie? Balladyna. Ach, ja ci nie powiem, nie, ale nie śmiem wymówić, tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała, zgadnij, rycerzu. Kirkor do Aliny. A ty, różo biała? Alina, rzucając się na łono matki. Kocham. Kirkor. Obydwie kochają. Wdowa. Zapewne, że muszą kochać. Tożby to dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę, piękny i śmiały. Kirkor. Która z was, dziewice, będzie mię więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać? Lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę? Balladyna. O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmażesz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegoż więcej chcesz? Wdowa. Weź, weź Balladynę. Szczera jak złoto. Kirkor do Aliny. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Alina. Kochać i być wierną. Kirkor.
Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przed sterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu, serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość i jednaką zasługę. Którą tu wybrać? Alina. Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mię do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek, kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w jednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać. Kirkar. O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia. O, miła. Wdowa. Lecz Balladyna to samo mówiła w sercu i w myśli, wierzaj mi, rycerzu, i Balladyna kocha matkę starą. Kirkor. Jużem był wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją. Balladyna. Byłabym poczwarą, niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę. Kirkor. Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Skierka śpiewa do ucha wdowy. Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Wdowa. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny. I niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę.